Wiem, że już wszyscy o tym mówią, jednak ja nie mogę przejść obojętnie obok tego tematu, także ja też się wypowiem. Dzisiaj posłuchamy sobie wystąpień Dudy i Mateusza Morawieckiego. Także kochani, jeśli jesteście ciekawi, co tam znowu słychać, to ja was oczywiście serdecznie zapraszam. Króciutki wstęp, o co chodzi, jak się można domyślić, Polacy, nic się nie stało.
Nic się nie stało i nic się nie stanie. Zawsze tak samo, nic nie zmieniane.
Absolutnie. I cała sytuacja jest na tyle kuriozalna, że Ukraina nawet nie przeprosi, bo Duda z Morawieckim uznali obcą rakietę zabijającą Polaków za wypadek. I tutaj chciałabym zobaczyć na przykład, jak ten pocisk omyłkowo spada, nie wiem, na przykład na Marriott w Warszawie. Chciałabym wam pokazać, ale zasłoniłam rolety, bo się łatwiej koloruje. Albo na inny budynek, który pomieści na przykład tysiące ludzi. Wtedy też powiemy, że nic się nie stało, że to przypadek niechcący, tak? Bo teraz Dudu z Mateuszem myślą, a dwie osoby, dobra, traktor, jakoś to będzie, jakoś przez to przejdziemy. I już nie patrzą na to z innej perspektywy, co by było, gdyby ta rakieta omyłkowo walnęła w centrum Warszawy, czy w centrum innego miasta, gdzie znajduje się bardzo dużo ludzi. Nie, na to z takiej perspektywy nikt z naszego rządu nie patrzy. Ale zobaczmy, co tam Dudu ma do powiedzenia. Bo to wczoraj, oglądałam to już wczoraj, nie? I tak sobie pomyślałam, że nie, musimy to skomentować sobie w odcinku, bo szlag mnie trafia, jak słuchałam, nie? Ja będę to stopować i będziemy sobie na bieżąco komentować. Tak będzie najprzyjemniej.
Ukrainie. Przede wszystkim chcę złożyć głębokie wyrazy mojego współczucia dla najbliższych tych dwóch naszych obywateli, którzy dzisiaj zginęli w wyniku wybuchu najprawdopodobniej rakiety, która spadła na naszym terytorium 6 kilometrów od polsko-ukraińskiej granicy.
Czekajcie. Aha, no dobra.
Proszę Państwa, jestem w tej chwili po całym szeregu konsultacji międzynarodowych, poczynając od sekretarza generalnego NATO, pana Jensa Stoltenberga, poprzez rozmowę, którą odbyłem z panem prezydentem Joe Bidenem, prezydentem Stanów Zjednoczonych. Bardzo ważną, jak wiemy, to jest nasz główny sojusznik, najpotężniejsza armia świata. Wszystkich zapewniam, prezydent Joe Biden jasno i wyraźnie powiedział, że Stany Zjednoczone absolutnie dotrzymują sojuszy, Stany Zjednoczone są z nami, wszystkie zapisy Traktatu Północnoatlantyckiego i zobowiązania sojusznicze są obowiązujące i Stany Zjednoczone stoją razem z nami na straży bezpieczeństwa polskiego, tak jak i całego Sojuszu Północnoatlantyckiego. I pana Rishi Sunaka, z którym także rozmawiałem przed chwilą tego wybuchu, do którego doszło dzisiaj. Prezydent Joe Biden zadeklarował, że udzieli nam wsparcia w postaci amerykańskich ekspertów, którzy pomogą nam w badaniu miejsca tego tragicznego zdarzenia. Także to będzie działanie tutaj wspólne, można powiedzieć właśnie sojusznicze.
Mam nadzieję, że ta sprawa zostanie w szczegółach wyjaśniona. Wiemy oczywiście doskonale o tym, że przez cały dzień praktycznie trwał rosyjski atak rakietowy właśnie przeciwko Ukrainie, ale nie mamy w tej chwili żadnych jednoznacznych dowodów na to, kto wystrzelił tą rakietę. Prowadzone są czynności śledcze. Śledczy, wierzę w to głęboko, tą kwestię wyjaśnią. Najprawdopodobniej była to rakieta produkcji rosyjskiej, ale to wszystko jest w tej chwili jeszcze
No i zobaczcie, to samo rozpisywało się TVP, nie? Że najprawdopodobniej, że rosyjska rakieta uderzyła w Polskę. No i to, że rakieta jest produkcji rosyjskiej, to kuźwa nie znaczy, że Rosja ją wystrzeliła. No to jest chyba oczywiste i każdy... Ja przepraszam, ja muszę to zamknąć, bo mnie to irytuje. Że każdy, kto ma rosyjską rakietę, może sobie strzelać i będziemy zganiać na Rosjan. No przecież to jest jakiś absurd, ale tak to tłumaczyło TVP i tutaj tak samo oczy próbuje zamydlić nam Andrzej Duda.
w trakcie badania. Proszę Państwa, chcę zapewnić, że Sojusz Północnoatlantycki jest w stanie gotowości. My wzmocniliśmy
Dobra, pierdolisz.
naszych śledczych i nasze służby, jak i przez sojuszników. Proszę Państwa, no, wczoraj obserwowaliśmy zmasowany, niespotykanej skali atak rosyjski na Ukrainę. Wystrzelono przynajmniej około 100 rakiet przeciwko Ukrainie, różnego rodzaju, strona rosyjska. Bombardowane było praktycznie całe terytorium Ukrainy, w szczególności były też i bombardowane obszary przygraniczne, czyli obwodu lwowskiego i obwodu wołyńskiego. Na miasta w tej części Ukrainy praktycznie wszystkie większe ośrodki miejskie spadły wczoraj rosyjskie rakiety. Ukraina broniła się, co oczywiste i zrozumiałe, także wystrzeliwując rakiety, których zadaniem było strącenie rakiet rosyjskich. W związku z powyższym mieliśmy do czynienia z bardzo poważnym starciem wywołanym przez stronę rosyjską, tak jak i cały konflikt. W istocie zatem winę za całe wczorajsze starcie z całą pewnością ponosi strona rosyjska. My z panem premierem od czasu, kiedy doszło do tej eksplozji na terenie Polski, wiemy o tym, że
Rozumiecie to? Winę za całe to wydarzenie ponosi strona rosyjska. I co? I odpowiedzialność za to i odszkodowania dla ludzi, którzy zginęli, ma płacić strona rosyjska? A Ukraina nawet nie przeprosi? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jeśli faktycznie zrobili to przez przypadek, to wystarczyłoby powiedzieć, kurde, no przypadek, no nie chcieliśmy, nie było to zamierzone, tak? Przepraszamy. Zapłacić odszkodowanie rodzinom tych osób, które zginęły, bo należy im się to, a nie, że ktoś im rzuci 3000 złotych ochłapu, tak strzelam, ale tak podejrzewam, że mniej więcej, no jak są powodzie, no tak około 3000 złotych dają ludziom na odbudowanie <laughs> domu. I że sprawa będzie załatwiona. Nie, sprawa nie będzie załatwiona. Zginęły dwie osoby, a jeśli ta rakieta omyłkowo trafiłaby w centrum dużego miasta, zginęłoby dużo więcej ludzi. I tutaj nie ma znaczenia, ile osób zginęło. Tutaj znaczenie ma to, że obca rakieta wtargnęła na teren NATO, na teren Unii Europejskiej i wszyscy mówią, nic się nie stało, okej, no przecież mogą spadać tam rakiety ukraińskie przez pomyłkę. Przecież takich rakiet może być dużo więcej. I co, i mogą?
No wyobraźmy sobie teraz, no to była jedna. No ale dobra, jak pomyślę sobie, a no to nie musimy już uważać, możemy napierdzielać tymi rakietami, najwyżej wschodnią część Polski się rozwali, ale Ukraina wygra. O to chodzi tutaj w tym konflikcie, tak? Czy o co? Bo no nie wiem, może ktoś z was mi wytłumaczy, może ja źle myślę. Może tak być. Ale słuchajmy, co Dudu ma dalej do powiedzenia.
6 kilometrów od granicy naszej z Ukrainą doszło do eksplozji wczoraj, w której zginęło dwóch naszych obywateli. W tej chwili cały czas są prowadzone tam na miejscu czynności śledcze. Prowadziliśmy z panem premierem wczoraj nie tylko tutaj spotkania dotyczące bezpieczeństwa Polski, podjęliśmy konkretne działania w celu wzmocnienia tego bezpieczeństwa, ale również rozmawialiśmy z sojusznikami. Cóż można powiedzieć? Przede wszystkim, proszę państwa, nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę. Czyli że to, co się stało, czyli to, że na naszym terytorium spadła rakieta, nie było działaniem intencjonalnym. Nie była to rakieta, która była wymierzona, wycelowana w Polskę. W istocie zatem nie był to atak na Polskę. Pytanie zasadnicze brzmiało, jaka to była rakieta. Najprawdopodobniej była to rakieta produkcji rosyjskiej.
Rozumiecie to mamienie oczu Polakom? Co nas to obchodzi, kto wyprodukował tę rakietę? Nas interesuje to, kto ją wystrzelił w naszym kierunku. I jeśli my będziemy pozwalać na to i nie wyciągać konsekwencji z omyłkowo wystrzelonych rakiet, to zbombardują nam cały wschód, byleby tylko się obronić. No bo to będzie łatwizna, tak?
Prawdopodobnie wyprodukowana w latach 70. rakieta typu S-300. I w związku z czym kolejne zasadnicze pytanie było, kto był odpowiedzialny za wystrzelenie tej rakiety, krótko mówiąc, kto wystrzelił tą rakietę. Nie mamy w tej chwili żadnych dowodów na to, że rakieta ta została wystrzelona przez stronę rosyjską. Natomiast wiele wskazuje na to, jest wysokie prawdopodobieństwo, że była to rakieta, która służyła po prostu obronie przeciwrakietowej, czyli że była użyta przez siły obronne ukraińskie. Ostrzał rosyjski, rakiety leciały, były to rakiety manewrujące, które w istocie leciały
I patrzcie, i nie powie wprost, że to jest rakieta wystrzelona z terytorium Ukrainy w kierunku Polski, która miała zniszczyć rosyjską rakietę. Ona powinna ją niszczyć na terytorium Ukrainy. I tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. I jeśli będziemy pozwalać na takie pomyłki, no to cały wschód Polski możemy uznać za, delikatnie mówiąc, zagrożony. Bo jak spadła jedna rakieta, jaką Andrzej Duda da nam gwarancję, że więcej omyłkowo ukraińskich rakiet nie spadnie na wschodnią część naszego kraju? No nie da nam takiej pewności, no bo jak widać nic kuźwa nie działa w tym kraju, tak? Tak samo jak mówił pan Mateusz Morawiecki, że nie ma kraju na świecie, który jest w stanie obronić się przed rakietą na terenie całego kraju. No okej, no ja to rozumiem, że to nie jest tak, że w każdej części kraju możemy się bronić od rakiet, tylko słabo wyszło, że teraz wszyscy wiedzą, gdzie mogą strzelać, bo tam nas nikt nie broni. A chyba właśnie najważniejsza część, czyli wschodnia Polska, która ma się bronić przed niby Rosjanami, przed Białorusinami, no teraz już przed Ukraińcami w sumie też powinniśmy się bronić.
Na to wychodzi, powinna być uzbrojona po zęby. Po to jeździ tam amerykańskie wojsko, po to ustawiają tam płoty i tak dalej, żeby ta granica, wschodnia granica NATO, wschodnia granica Unii Europejskiej, żeby była bezpieczna. A tu wychodzi na to, że Amerykańcy sobie stacjonują, wszyscy nam mydlą oczy, ale wschodnia granica bezpieczna nie jest. I co do tego już chyba cały świat nie ma wątpliwości, że wschodnia granica NATO nie jest bezpieczna, a powinna być najbardziej strzeżoną granicą, jeśli chodzi o Unię Europejską, tak? No bo jeśli się kłócimy już z Rosjanami i nie potrafimy dojść do porozumienia i musimy wściubiać nosa w nie swoje sprawy i musimy stać zawsze po stronie <laughs> przegranych, przepraszam, ale tak jest, no to powinniśmy się umieć bronić, tak? A tutaj się okazuje, że amerykańskie wojska sobie siedzą, my im sponsorujemy wyjazdy, a wschodnia granica dalej nie jest bezpieczna. I to jest przerażające.
Z różnych kierunków. Prawdopodobnie część z nich leciała w okolice polskiego terytorium i zawracała w kierunku z powrotem na wschód. Więc ukraińska obrona przeciwlotnicza wystrzeliwała rakiety w różnych kierunkach i jest wysoce prawdopodobne, że jedna z tych rakiet spadła niestety na terytorium Polski. Oględziny na miejscu zdarzenia, te wstępne, już wskazują na to, że nie doszło tam do klasycznej eksplozji ładunku wybuchowego rakiety, tylko prawdopodobnie był to efekt po prostu upadku rakiety w tym miejscu, połączony być może z eksplozją paliwa, które pozostawało w tej rakiecie. Nie była to klasyczna duża eksplozja rakiety, takie na razie wynikają z obserwacji wstępne wnioski. Natomiast
Tylko jakby ta rakieta, jak już wspomniałam wcześniej, która spadła, a nie wybuchła, spadłaby na jakiś bardzo duży budynek w centrum Warszawy czy w centrum innego miasta, zginęłoby bardzo dużo ludzi. I dalej byśmy się śmiali, a pomyłka, kurde, błąd, co dwie osoby, nie? Jeszcze zaraz powie, a pewnie w podeszłym wieku to już się takim długo nie zostało. No jak tak można? Dwóch Polaków zginęło od obcej rakiety na terytorium Polski. I jeśli my pozwalamy na to, żeby takie wypadki się zdarzały, no to to już przechodzi ludzkie pojęcie. Nie dość, że nie mamy tak zmilitaryzowanej wschodniej ścianki NATO, nie mamy dokładnie chronionej wschodniej granicy, a mydlono nam oczy, że mamy. To coś jest z tym prezydentem i premierem nie tak. No dobra, ale skoro już wiemy, tak, że to był przypadek, Polacy, nic się nie stało i wiecie, i w ogóle tematu nie ma, no kuźwa trudno, tak? Zdarza się każdemu walnąć rakietą w obcy kraj, nie? No każdemu się może zdarzyć. No wypadek przy pracy. Sorry. Tam dwie osoby zginęły. Będzie roztrząsał. Poszukajmy sobie, co na przykład wódz Zełenski na ten temat mówi, nie? No bo to też jest bardzo istotne, jak on się do tego odnosi. Ja już wam zaraz przeczytam. Do rzeczy napisała o tym. Nigdy nie mogę spamiętać, z której strony jest do rzeczy, czy z prawej, czy z lewej. Uwaga. Prezydent Joe Biden stwierdził, że stanowisko prezydenta Ukrainy, jakaś reklama, Wołodymira Zełenskiego to nie dowód w sprawie wybuchu w Przewodowie. No i to jest racja. Dowód to są eksperci, analizy i zbieranie dokładnych informacji, a nie to, co powie pan Zełenski. Jak się okazało, tragedia w Przewodowie była wypadkiem, a rakieta, która spadła na polską ziemię, zabijając dwie osoby, została najprawdopodobniej wystrzelona przez ukraińską obronę przeciwlotniczą, broniąc się przed rosyjskim atakiem na infrastrukturę energetyczną zachodniej Ukrainy. Mimo to Kijów zaprzecza i wskazuje Rosję, rozumiecie? Złap za łapę, to i tak powie, że to nie jego ręka. Prezydent Ukrainy podtrzymuje swoje stanowisko, że rakieta, która uderzyła w terytorium Polski, nie została wystrzelona przez ukraińską obronę przeciwlotniczą. I wiecie co? I ja mam takie wrażenie, że on po prostu chce, aby całe NATO wkroczyło do walki z Rosją.
Rezygnujemy w takim razie oficjalnie z tego challenge'u. Nie, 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 ja nie chcę przechodzić przez coś takiego.
I to jest takie, to na pewno nie jest moja rakieta. To na pewno Rosjanie, powinniście coś z tym zrobić. I mam nadzieję tylko, że przywódcy innych państw przestaną wierzyć w to, co on mówi, bo to się staje coraz bardziej niebezpieczne. To już nie są żarty. Pan Zełenski chyba nie zdaje sobie z tego sprawy, że cały świat nie będzie odpowiadał za jeden kraj, a bardzo do tego dąży. Ja na przykład nie mam zamiaru walczyć z Rosją za Ukrainę. Bo dlaczego? Za Kaczyńskiego by mi się nie chciało walczyć, a co dopiero za obce państwo. No nie, no tak się nie robi, a on coraz bardziej miesza nas właśnie w taki konflikt i teraz to było dla niego to super akcja była, nie? Że o, powiedzmy, że to Rosja, to NATO będzie musiało wkroczyć. Co piszą dalej? Zełenski przekazał, że we wtorek wieczorem otrzymał raport od dowódcy sił powietrznych ukraińskiej armii. Tylko patrząc na łapówkarstwo tamto, ten raport to wiecie. I powiedział, nie mam wątpliwości, że to nie był nasz pocisk, ani nasz atak rakietowy. Nie ma sensu, żebym im nie ufał, przeszedłem z nimi wojnę, powiedział polityk na konferencji prasowej. Jego wypowiedź cytuje ukraiński kanał 24. Oczywiście, no jak powiedział to jakiś pan Saszka, nie? No to na pewno tak jest. Wszyscy się mylą, nie? Saszka ma rację. Nie ma powodu, żeby Zełenski ufał analitykom, specjalistom, radarom. Nie. On ufa swojemu generałowi. To na pewno Ruscy. I NATO powinno wkroczyć i wojna powinna rozpełznąć się na całe NATO. Ale Joe Biden zachował w tym momencie taki zdrowy rozsądek, co mnie zaskoczyło, bo na przykład Duda to już by od razu klepał Zełenskiego po ramieniu. A jednak Joe Biden stwierdził krótko i zwięźle. Do słów prezydenta Ukrainy odniósł się w czwartek prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. Polityk udzielił krótkiej wypowiedzi mediom po powrocie ze szczytu G20 na Bali. Zazdroszczę im trochę tych szczytów na Bali. Dziennikarze zacytowali słowa Zełenskiego, na co Biden odparł: to nie jest dowód. No bo to nie jest dowód. I To jest trochę ośmieszanie się Zełenskiego w takiej sytuacji, bo to ewidentnie widać, że bardzo próbuje, aby NATO dołączyło do tej wojny. Aby Unia Europejska się dołączyła, aby Polska się włączyła, a jak Polska się włączy, to cała reszta krajów. I uważam, że jego zachowanie jest niebezpieczne i ktoś powinien go przystopować, może tak delikatnie powiem. W środę Biały Dom i Pentagon wydały wspólne oświadczenie w sprawie wybuchu rakiety w Przewodowie, w którym potwierdziły wersję Polski. Prezydent Andrzej Duda przekazał, że najprawdopodobniej był to nieszczęśliwy wypadek, ponieważ rakieta nie była celowo wymierzona w Polskę. Oczywiście to są też takie spekulacje i to nie jest żaden dowód. Mogła być wystrzelona specjalnie w Polskę, żeby później powiedzieć, że to Ruski i że może w końcu NATO wkroczy do akcji. Nie wiemy. Wszystko to są spekulacje. Intencji drugiego człowieka nie poznamy. My możemy się domyślać, jakie były intencje. I teraz tak, jedna strona Polski będzie myślała, że to niechcący, druga strona Polski ma prawo myśleć, że to było chcący, bo to wszystko są domysły. Jak możemy sprawdzić intencje drugiego człowieka? No nie da się. Możemy widzieć po jego czynach i efektach. Na przykład to, że później mówi, że to Ruski. No spekulować możemy. Pewności nie mamy. I niech nikt nam nie mówi, że w tej sytuacji jak jest jakaś super pewność co do intencji tego pocisku. Bo nie ma. Ani z jednej, ani z drugiej strony. Ani nie możemy być pewni tego, że to było celowe, ani nie możemy być pewni tego, że to było niecelowe. Wcześniej, także w środę, prezydent Joe Biden jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnych informacji przez polskie władze poinformował partnerów z G7 i NATO, że wybuch we wschodniej Polsce został spowodowany przez ukraińską rakietę obrony powietrznej. Podała w środę agencja Reutera, powołując się na źródło w NATO. Dla mnie finał. Zełenski powinien wstać, przeprosić, ale nie, bo jakimś cudem ukraińska rakieta się zgubiła, zabiła Polaków, spadła na teren NATO i Zełenski uparcie twierdzi, że to Rosja. Dlaczego? Znaczy to, że Ukraina nie potrafi przepraszać i za Wołyń nie przeprosi, bo przecież oni mają rację i to Polacy byli źli, to możecie przeczytać w ukraińskiej Wikipedii, z łatwością ją znajdziecie w Google, jak wygooglacie. I za to też nie przeprosi. Mnie tylko zastanawia właśnie ten fakt, dlaczego jest tak, że stało się niechcący. Okej, przepraszamy, no taka sytuacja, jest konflikt zbrojny, nie mieliśmy za bardzo na to wpływu, broniliśmy się, Polacy wybaczcie, rodzinom zapłacimy odszkodowanie. To jest podejście, które jest uczciwe. A tu nagle sobie spada rakietka z Ukrainy i Ukraina zaparcie idzie, że to Rosja. Tylko po to, żeby wywołać to znaczy to jest moje zdanie osobiście i osobiste moje zdanie jest takie, że wychodzi na to, że to zrobione zostało tylko po to, żeby wywołać konflikt pomiędzy NATO a Rosją. Bardzo prosta sprawa by wtedy wyszła, nie?
I na plus dla kogo? Dla Polski? Nie. Dla NATO? Nie. Dla Ukrainy? Tak. No ale co my możemy? I uważam, że aby nie wyjść na państwo z dykty, powinniśmy wyciągnąć konsekwencje. I odszkodowania powinny płynąć od Ukraińców dla rodzin osób, które zginęły w tym ataku. Albo jak to mówi prezydent, głowa naszego państwa. Lub premier Mateusz Morawiecki, głowa naszego rządu, że to niefortunna pomyłka. A Zełenski pali głupa jak większość Ukraińców na TikToku. To, co się tam dzieje na tym TikToku, to jest jakiś skandal. Jakby Polacy obejrzeli te ich filmiki, to by sami ich spakowali. No ale że Zełenski mówi, że to wina ruskich, no to już wam przytaczać nie muszę kolejny raz, nie? Zresztą tak samo przeproszę jak za Wołyń. I myślę, że tę rakietę powinniśmy wysłać tam z powrotem. Sprawdziłam jeszcze, co myślą o tym ludzie, bo sobie myślę, kurde, może ja mam tylko takie odczucia negatywne co do całej sytuacji i może powinnam się uspokoić i w ogóle no wypadek, stało się, zginęli ludzie, obca rakieta na naszym terytorium, ale nic się nie stało. I tak sobie pomyślałam, że może faktycznie to tylko ja, nie? No i mówię, sprawdzę komentarze, zobaczę, co wy tam wszyscy myślicie o tej całej sytuacji. I pozostało mi tylko powiedzieć, ja pierdolę, ale nie powiem, bo jesteśmy kulturalnymi ludźmi, jest to kulturalny <laughs> kanał o kulturze, <laughs> więc nie powiem. Ale z chęcią wam przeczytam te komentarze. Cezar Jagiełło napisał: i co, prezydenta aktora niestety nie stać na przeprosiny, jak zresztą za inne sprawy. Bogdan Zgoła, jak może Biden nie słuchać się komika? Będzie kara. Franciszek napisał, cały świat wreszcie zobaczy prawdziwe oblicze tego kłamcy. Więc takie negatywne komentarze. Później proponuję Bidenowi zakwestionować komika i istnienie upadliny. Dziadzia otwiera oczy. Wy od nas i tak dużo dostaliście. Po drugiej wojnie to też nie oni mordowali Polaków. Nie mogę już na typa patrzeć i go słuchać, nie go już... O dobra, tego nie będę czytać do końca. Nie mogę już patrzeć na typa, dobry manipulator. I tak, i tutaj na przykład z panią Justyną Jagiełło się zgodzę. Według mnie Zełenski jest manipulatorem i manipuluje opinią publiczną bardzo. Samo to takie trzymanie się tego, że to rosyjska rakieta, wiedząc, że może to zaszkodzić Polakom, którzy im pomagają, może to zaszkodzić Niemcom, którzy im pomagają i innym krajom. Nieważne, że pomrzemy wszyscy, on musi wyjść na swoje. No i same negatywy, nie? Sprawdziłam jeszcze, co Polacy myślą o przemówieniu Dudy i chyba myślą to samo, co ja. Pani Jolanta napisała twarde stanowisko i jeszcze do kompletu dodać przeprosiny strony polskiej w kierunku Ukrainy. I tak, mi tego tutaj też brakowało, nie? Że zaraz Andrzej Duda z Morawieckim się popłaczą, będą przepraszać, że w ogóle te terytorium Polski się tam znalazło i może oddamy im ten terytorium, żeby to nie było, że spadła ta rakieta na Polskę, tylko niech już to będzie ukraińskie i o.
Nie, bo tam Ruscy zabrali im kawałek, to my oddajmy im swój kawałek, żeby ciągle mieli tyle samo. Trochę to tak wygląda. Kasia napisała, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. No i właśnie to samo <laughs> powiedziałam wam na początku, bo od razu mi się to z tym kojarzyło. Polacy, nic się nie stało. Pan Adam napisał, to żadne usprawiedliwienie, przestrzeń powietrzna w pasie 100 km od granicy powinna być przez 24 godziny monitorowana. Każdy wystrzelony pocisk czy rakieta powinna być przechwycona i zestrzelona. Teraz widzimy, że obrona przeciwlotnicza czy rakietowa nie działa. I właśnie to jest też to, o czym ja mówiłam i tutaj się zgadzam z panem Adamem, że okazuje się, że ta wschodnia ściana naszego kraju w ogóle nie jest strzeżona, że tu można sobie walić rakietami, ludzie na wschodzie poumierają, no i tyle. No i to nawet przypadkowe rakiety, które sobie są wystrzelone z Ukrainy, nie dość, że nikt nas za to nie przeprosi, rodziny odszkodowania od nich nie dostaną i jeszcze w uparte będą szli, że to Rosjanie. I pokazali Rosjanom, słuchajcie, wschodnia flanka NATO nie ma żadnych zabezpieczeń, możecie walić śmiało. Dla mnie to jest po prostu jakiś absurd. I także zapewne są ludzie, którzy popierają jednak słowa Andrzeja Dudy i Mateusza Morawieckiego. Są ludzie, którzy twierdzą, że tak, to był wypadek, nie powinniśmy wymagać przeprosin, nie powinniśmy wymagać żadnych konsekwencji z tego tytułu. Nic się nie stało, że obca rakieta wpadła na terytorium NATO i zabiła dwóch cywili. Ja tylko, bo na pewno w komentarzach też będą tacy ludzie, którzy mają takie zdanie. I okej, tak, no każdy ma prawo mieć swoje zdanie i je wyrażać w kulturalny sposób. Jednak chciałabym, że jeśli trafią się takie osoby, które tak uważają, że to był przypadek i to wina Rosjan i nie powinniśmy wymagać niczego od strony ukraińskiej, nawet przeprosin, chciałabym, żeby to jakoś umotywowali. Chciałabym, żeby mi wytłumaczyli, dlaczego tak myślą, bo może poznając stanowisko tak trochę dogłębniej drugiej strony, może zmienię zdanie, może się okaże, że faktycznie, kurde, nie ma co wymagać przeprosin czy czegokolwiek, czy wyciągać jakieś konsekwencji, bo się nic nie stało. Także jeśli uważacie odwrotnie, <laughs> jeśli przytakujecie Andrzejowi Dudzie, jeśli przytakujecie Mateuszowi Morawieckiemu i panu Zełenskiemu, to napiszcie w komentarzu dlaczego, bo jeśli są osoby, które mają zdanie podobne na przykład do mnie, no to może wywołać się fajna dyskusja w komentarzach, może któraś strona zmieni zdanie, może się czegoś od siebie nauczymy, byłoby miło. Także kochani, temat bardzo trudny, bardzo podzielił Polaków. Właśnie nie za bardzo podzielił Polaków. Jest tak, że ja myślałam, że Polacy będą podzieleni, a tutaj się okazuje, że oczywiście mówimy o ludziach piszących komentarze, bo zapamiętajmy sobie, że bardzo dużo ludzi tych komentarzy nie pisze. Jestem skłonna uwierzyć w to, że lewicowa strona Polski, mówię o tej skrajnie lewicowej stronie Polski, będzie na pewno uważała, że nic się nie stało.
Dla mnie jest to trochę przerażające, ale nie zmienimy świata, nie? Nie zmienimy podejścia ludzi i nie wiem, czy jest powód, żeby to zmieniać. Nie? No każdy, musimy być różni, żeby dyskutować ze sobą i szukać gdzieś tam kompromisów i jakiegoś dobrego rozwiązania, bo jeśli mamy tylko jedną stronę, no to nie możemy poznać, nie możemy sobie wyrobić własnego zdania. Także kochani, czekam na wasze komentarze. Co wy o tym myślicie? Czy powinniśmy wyciągać jakieś konsekwencje? Czy powinniśmy dać spokój? Czy Zełenski powinien przeprosić? Czy Ukraina powinna chociaż raz w życiu przeprosić? Czy coś w tym kraju teraz powinno się zmienić? I czy uważacie, że nasz kraj od wschodu jest należycie chroniony? Czekam na info w komentarzach, a ja was buziam. Pa!